Sprawy bezpieczeństwa, sprawy geopolityki i tego, co się dzieje na wschodzie. Doktor Agnieszka Bryc, Uniwersytet Mikołaja Kopernika w Toruniu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Władimir Putin, pani doktor, miał wierzyć, że zajmie Ukrainę w trzy dni, to wiemy. Nie wiem, który, trzysta, który dzień tej trzydniowej wojny już trwa. Ale czytamy o tajnych dokumentach rosyjskich służb. Brytyjski dziennik The Sun je opublikował i według tych planów F S B rosyjski, według tych planów F S B Władimir Putin spodziewał się błyskawicznego rozbicia NATO, miał ochotę i apetyt na kraje bałtyckie. Mało tego, liczył na to, że Polska wpadnie w jego, w sferę jego wpływów. No, chyba kompletne political fiction.
Political fiction, ale kalkulowane przez Kreml i jakby nic nowego. Ja, ja tylko chciałabym podkreślić, że The Sun nie jest najbardziej, nie chcę powiedzieć wiarygodnym źródłem informacji, ale faktycznie przeciek prasy bulwarowej powinien gdzieś tam powodować, że powstrzymujemy, czy trzymamy pewien dystans do informacji, które, które gazeta ta publikuje.
Mhm.
Co nie oznacza, że te informacje, z tymi informacjami, czy z tymi, prawda, takimi sugestiami nie spotykaliśmy się w, w pierwszych dniach wojny, czy jeszcze przed inwazją rosyjską, bo to, co opublikował Sun, powołując się na jakieś takie źródło związane, czy w kontakcie z F S B, Wind of Change, to jest taki, taki znany kanał, gdzie trafiają się różne takie ciekawostki powiązane z Kremlem, ale to zawsze trzeba naprawdę na to patrzeć przez takie podwójne sito. Niemniej informacje te, które publikuje jako przecieki The Sun, one są takimi, powiedziałabym, taką, takim zbiorem różnych sugestii, pomysłów, takich tłumaczeń samego Władimira Putina i jego ludzi z pierwszych tygodni wojny, bo wtedy także mieliśmy do czynienia z przeciekami, które mówiły dokładnie to samo, że Putin spodziewał się szybkie, szybkiego zwycięstwa tej, prawda, tego, te, te, tej wojny błyskawicznej w trzy dni, y, ustąpienia państw natowskich, takiej, taki, w zasadzie takiego samego zachowania jak w dwa tysiące czternastym roku, czy jeszcze wcześniej, czyli odwrócenia wzroku i próby dogadywania się. Więc ym, te przecieki i ten <laughs> raport nie jest niczym y, odkrywczym. Y, I nawet jeżeli można by powiedzieć, y, nie wiadomo, czy jest wiarygodny, nawet jeżeli nie jest wiarygodny, to te wszystkie informacje, jeżeli ktoś miał to dobrze napisać, to faktycznie, czy zrobić dobry przeciek, to jest taki przeciek wiarygodny z informacji, które docierały do nas jeszcze przed wojną.
Mhm. To, to, co mnie frapuje, to jak można się aż tak pomylić. To znaczy, można się pomylić odrobinkę, czegoś nie doszacować, coś przeszacować, ale tu jest pomyłka o sto osiemdziesiąt stopni. Znaczy on I jeśli to prawda, zakładano rozbicie jedności Sojuszu Północnoatlantyckiego, a nie tylko doszło do jeszcze większego zjednoczenia, pokazania sprawności nie tylko gadania, ale także w praktyce, ale dochodzi do powiększenia sojuszu.
Mhm.
Jak, o, o, o Szwecję i Finlandię. Jak można się aż tak pomylić?
No ewidentnie można. Czy ja się, znaczy nie chcę powiedzieć, że się dziwię, że my się dziwimy, ale w rzeczywistości jest tak, że my mamy takie, żyjemy pewnymi takimi wyobrażeniami na temat zdolności strategicznych prezydenta Putina. Żyjemy wyobrażeniami na, tem, na, tema, na, na temat takiej potęgi służb rosyjskich. Tymczasem prezydent Putin nie jest ani strategiem, ani demiurgiem, tym bardziej jest uzdolnionym taktykiem, a jego służby popełniają dokładnie takie same błędy, nawet w skali, prawda, bywają bardziej spektakularne porażki, aniżeli służby zachodnie. Więc to, że się prezydent Putin i jego służby pomyliły, w domyśle aż tak, no to faktycznie może dziwić, natomiast nie powinniśmy być tym szalenie zaskoczeni, bo to nie jest tak, że Putin myśli o pięć kroków do przodu i ma rozpisane różne scenariusze szalenie wiarygodne naprawdę na, powiedzmy, te, te, te kolejne, powiedzmy, kilka miesięcy. Mógł, miał prawo się pomylić, bo służby w państwie takim jak Rosja, czyli w państwie autorytarnym, działają często nie w sposób taki profesjonalny pod względem krytycznego myślenia i dostarczania informacji wiarygodnych, jak w państwach, powiedzmy, demokratycznych.
Czyli trudne fakty, trudna prawda, ale jednak prawda.
Dokładnie, a tu się dostarcza takie treści, jakie są nie tyle zamawiane, co oczekiwane na górze, czyli w tym przypadku w kierownictwie i w, na samym Kremlu. Poza tym prezydent Putin jest, pre, jest takim przywódcą, i to też zadziałało na jego nie, niekorzyść, który szalenie izoluje się od czy życia politycznego i społecznego. Nie ma kontaktu takiego rzeczywistego ze swoim społeczeństwem, czyli do, on bazuje na informacjach, które są mu dostarczane.
Mhm.
Więc na zasadzie takiej pewnej autocenzury dostarczane są mu informacje, czy te oceny, które, które ma jego politbiuro, czyli ten najbliższy krąg Patruszew, Naryszkin, Szojgu i, jego służ- i ich służby.
Ale to też mogłoby być dowodem na to, nie wiem, na, na jakieś tak, na, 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 na to, że zapomniał, jak to było, że stracił czujność, no bo on sam to robił. Sam kiedyś był w K G B, sam kiedyś dostarczał prawdopodobnie swoim przełożonym informacji, których oni oczekiwali, więc być może powinien pamiętać, być może z większą rezerwą powinien podchodzić do tych informacji przekazywanych przez służby, bo on od doskonale od środka wie, jak ten mechanizm nie do końca szczery, jak sądzimy, działa.
No tak, ale pamiętajmy, że prezydent Putin nigdy nie był wyróżniającym się oficerem K G B. Jego placówka w Berlinie Wschodnim też nie była placówką taką, która mogłaby mu dać jakiś awans w służbach.
De facto skończył jako podpułkownik, oficjalnie jako pułkownik. To też nie świadczy o tym, że był aspirującym czy takim dającym nadzieję na błyskotliwą karierę w służbach. Poza tym to jest też człowiek i to też widać w jego prezenturze, także widać w podejściu do, do wojny w Ukrainie, taki przesiąknięty mentalnością i taką dużą podejrzliwością służb. Czyli jeżeli prezydent Putin na internet patrzy w kategoriach operacji C I A, takiego projektu służb amerykańskich, inwigilacji czy rozsadzania takich państw jak Rosja, no to to oznacza...
W ogóle na projekt internetu.
Na projekt internetu, tak.
Na pomysł internetu, ideę internetu, że to jest operacja C I A, która ma zniszczyć od środka Rosję.
Na pomysł, tak, tak. To, to jest w ogóle to, to jest taki instrument, który <laughs> brzmi śmiesznie, ale jest niestety prawdziwe. I on sam o tym też mówi, wielokrotnie w jego wywiadach mówi, że, że internet jest um, narzędziem C I A, więc on też nie korzysta z internetu, ewentualnie jego ludzie. Więc jeżeli
Podejrzewam, że Facebooka na komórce nie ma. Ani żadnego Twittera.
w ogóle nie ma komórki, ale, ale ja bym powiedziała, że nawet nie ma komórki, jest prezydentem analogowym pod tym względem. Więc jeżeli mamy głowę państwa, która patrzy w kategoriach takich uprzedzeń i podejrzliwości w stosunku do swoich partnerów na Zachodzie, których się podejrzewa o bardzo złe zamiary w stosunku do swojego państwa, no to w tym momencie już z założenia kalkuluje się w sposób, nie chcę powiedzieć nieracjonalny, ale taki według własnych kryteriów, takich opartych na nie do końca prawdziwej wierze i, w taki, i z taką skłonnością do, w, do postrzegania czy do, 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 do podejmowania tych ocen, które są, które jakby odpowiadają jego w, w światopoglądowi. I efekt był taki, że faktycznie jeszcze do tego dorzućmy pewne takie ambicje polityka, który już wtedy zbliżał się do siedemdziesiątki, prawie dwadzieścia lat bezpośrednio na, na, na szczytach władzy, który ma pewną ambicję zostać, prawda, stąd jego odwołania do i carów, i tych największych przywódców Rosji, pozostać taką postacią wpisaną w, w podręczniki rosyjskie. I jeszcze do, jakby nakładając tą ostatnią warstwę, czyli kilkukrotne odmówienie Ukrainy, czyli władz ukraińskich, społeczeństwa ukraińskiego udziału, czyli przyłączenia się do tak zwanego projektu rosyjskiego, powoduje, że na całokształt takich wyobrażeń prezydenta Putina nakładamy różne jego kompleksy i te kompleksy spowodowały pewną paranoję w temacie ukraińskim, która narastała po dwa tysiące czternastym roku już tak w sposób bardzo widoczny, a podczas tej pierwszej rewolucji pomarańczowej pamiętamy próbę otrucia Juszczenki. To już był dowód na to, ten pierwszy dowód, że Rosja i że władze rosyjskie zamierzają jakby działać na kierunku odzyskiwania wpływów w tej republice, którą uznają za swoją, prawda, w takim myśleniu kolonialnym. I to wszystko powodowało, że prezydent Putin był przekonany, że Ukraina jest nasza, domyślę, to jest zbuntowana republika, to nie jest oddzielny naród i to trzeba spacyfikować i przywrócić właściwej Rosji. Doświadczeniem kilku agresji w międzyczasie, czyli dwa tysiące ósmy rok, wojna w Gruzji i dwa tysiące czternasty rok, ta pierwsza aneksja Krymu, jakby na, ba na bazie reakcji Zachodu, czyli takiej biernej podstawy i odwracania wzroku, prezydent Putin miał podstawy zakładać, że trzeci raz, że skoro Zachód jest skutecznie skorumpowany, że dwukrotnie wykazał się bierną postawą i uległością, no więc właśnie, mamy swoich ludzi, mamy środowiska decyzyjne w Londynie, w Berlinie, w Paryżu, sprzyjające, to znaczy uwikłane w biznesy z Rosją, to, to, to był powód do tego, żeby myśleć, że to wszystko się ułoży, prawda, że te wszystkie puzzle są właściwie poukładane, a jednocześnie miał taką, takie przekonanie, że Gruzja udała się w błyskawiczny sposób w dwa tysiące ósmym roku, Krym przeszedł bez, aneksja Krymu bez oporu, więc
No i mamy tam swoich ludzi, którzy robią robotę. Zielone ludziki bez oporu. Teraz będzie podobnie.
teraz będzie podobnie, czy nie będzie to wojna, będzie to operacja specjalna, która będzie trwała kilka dni.
No i będzie można wylądować na lotnisku w, w Hostomelu, gdzieś tam jakiś szybki desant i zmiana w dzielnicy rządowej w Kijowie.
Tak jest.
Okazało się, że pułkownik Putin się zwyczajnie przeliczył. Mm, no zastanawiam się, czy mu w tej chwili może nie chodzić tylko o jedno, rzeczywiście te karty podręczników historii, żeby odchodząc zostawił Federację Rosyjską choć odrobinkę większą terytorialnie niż ją zastał. Tylko tyle. Że te ambicje już tak mocno dostał po nosie, tak bardzo się przeliczył, że być może chodzi już tylko o to, żeby chociaż odrobinkę Rosja w jego rozumieniu była troszeczkę dosłownie terytorialnie większa niż wtedy, kiedy on zasiadał u władzy. Może tylko o to chodzi w tej chwili. Może chodzi tylko o Krym, no nie wiem. Może właśnie konkretnie o terytorium jakieś, byle większe.
Ale on już, czy jeżeli Putin miałby złożyć papiery na stół i powiedzieć, panowie, rozmawiamy o pokoju, no to według mnie z, z tymi terytoriami, które zagarnął i anektował, tak, i okupuje dzisiaj, czyli Krym i część, prawda, ta znaczna część Donbasu i tak zwanej, znaczy tego południa wybrzeży, czy, czy ten pas lądowy łączący Donbas z Krymem. Jeżeli Kreml zdecydowałby się dzisiaj zakończyć wojnę, no to wtedy jestem święcie przekonana, i to nic odkrywczego, że ogłosiłby sukces. Wpisałby to w taką opowieść o tym, że zresztą tak też mówi i Kreml, i, i jego minister spraw zagranicznych Siergiej Ławrow, i mówią propagandyści, że Rosja nie tylko walczy z, z tak zwanym nazizmem w Ukrainie, ale w obronie swoich, prawda, rosyjskojęzycznych um, pobratyńców.
Taka była idea na Krymie.
Taka była idea na Krymie, taka była idea w Donbasie.
Ci, ci, ci rosyjskojęzyczni mieszkańcy Krymu w, wo, w wolnym referendum, w wolnych wyborach sami zdecydowali o tym, że chcą być częścią e, Rosji, której zawsze byli w jego uznaniu historyczną częścią Rosji. Więc tak to sprzedaje na świecie
Ale to tak to sprzedaje, ale pamiętajmy, że to nie ma nic wspólnego z uczciwymi, i pra-, znaczy z prawdziwym referendum, uczciwym referendum, bo żadne referendum, referendum realizowane pod karabinami żołnierzy nie jest uczciwe. Więc, ale jednak propaganda rosyjska tak to przedstawia. Jeżeli mieliby dzisiaj uznać sukces, to to byłoby sukcesem, czyli przejęcie znacznej części Donbasu i tego połączenia lądowego z Krymem, co oznacza, że terytorium Rosji się powiększyło. Nabytki także są takie demograficzne, bo jeżeli Rosja od wielu lat cierpi na deficyt, na, na, na problemy demograficzne i ubywa obywateli Rosji, co więcej, do tego dorzućmy emigrację, to znaczy ucieczkę i eksodus Rosji, Rosjan, zwłaszcza po dwudziestego czwartego lutego, Po, zwłaszcza po ogłoszeniu mobilizacji, to efekt jest taki, że wchłaniając i anektując i okupując terytoria ukraińskie, Rosja znowu jest na plusie demograficznym.
po ogłoszeniu mobilizacji.
Już nie mówiąc o tym, że, prawda, mamy ten wielki proceder obozów filtracyjnych i kradzieży, nie tyle, bo to można powiedzieć kradzieży obywateli, ale po prostu takiego przesiedlania <clears throat> znacznej części uchodźców, którzy zamiast trafić na zachód, trafiają w głąb Rosji.
Ale na to, ale na to w Kijowie nikt nie pójdzie. My słyszymy wyraźnie to, co mówi Zełenski, że tam, tam nie ma mowy o jakichkolwiek ustępstwach terytorialnych.
Mhm.
Tam dla nich planem minimum jest wypędzenie okupanta z całego terytorium państwa ukraińskiego w granicach z początku lat dziewięćdziesiątych.
No bo tak nie mo- jakby nie można pozwolić sobie na to, żeby być ofiarą agresji i dopuszczać, dopuszczać ustępstwa terytorialne.
Ale ktoś w Europie Zachodniej może tak myśleć?
I już chyba nie. Znaczy ja myślę, że był taki być może moment albo przed, zresztą tak to też czytamy w tych przeciekach, które bazują na opiniach, które funkcjonowały jeszcze przed, przed wybuchem tej pełnoskalowej agresji. Środowiska zachodnioeuropejskie mogły mieć nadzieję, będąc takimi, prawda, to są często państwa i narody mocno nasycone takimi ideami pacyfistycznymi, takim appeasementem, takim dążeniem do stabilności za wszelką cenę. Natomiast agresja rosyjska jest tak duża i ona jest tak pełnoskalowa, że dzisiaj nawet takie społeczeństwa jak niemieckie, francuskie nie są w stanie, znaczy one przechodzą bardzo bolesny i trudny proces, ale zaczynają dostrzegać i uzmysławiać sobie to, i to także my jako eksperci widzimy, że pokój i bezpieczeństwo Europy zależy od tego, żeby Ukra- znaczy zależy od zwycięstwa Ukrainy, bo y, sprawy i bezpieczeństwa nie załatwi zatrzymanie wojny tu i teraz i takie zaspokojenie ambicji imperialnych Rosji ustępstwami terytorialnymi, jakimś appeasementem, tylko zęby imperialne faktycznie trzeba wyłamać. I jeżeli ja dopuszczałam takie opinie ze strony moich kolegów w zachodniej Europie jeszcze kilka miesięcy temu, to teraz widzę, że one są naprawdę coraz rzadsze, zdarzają się, natomiast już nie są w mainstreamie.
To już dzisiaj tego nie, nie ma. Mhm. A kiedy my, pani doktor, ten spokój w końcu zobaczymy, poczujemy, kiedy odetchniemy, kiedy przestaniemy mówić o wojnie, pani zdaniem?
No, jakby odpowiedź jest jedna i ona jest niby oczywista, ale to nie jest tak proste doprowadzić do tego, żeby Rosja w tej wojnie, tą wojnę przegrała w sposób, powiedziałabym, wielopłaszczyznowy. To znaczy to musi być klęska militarna, to musi być, czyli klęska nie tylko na zasadzie powstrzymania agresji Rosji, ale tak jak mówi prezydent Zełenski, wypchnięcia agresora z terytoriów okupowanych. I nawet jeżeli dzisiaj na horyzoncie nie widać, czy wojskowi eksperci mówią, że nie ma jakichś szalenie widocznych szans na to, żeby tu i teraz odzyskać, czy w najbliższym czasie odzyskać Krym, to jednak Krym jest kwestią pewną na horyzoncie. Otwiera się pewna możliwość, więc jeżeli udałoby się wypchnąć Rosjan z Donbasu i z tych terytoriów zajętych po dwudziestego czwartego lutego, wypchnąć czy odzyskać Krym w przyszłości, albo, albo w jakiś sposób um, jakby wyciągnąć spod, spod rosyjskiej jurysdykcji, to jest tylko połowa sukcesu. Jeszcze trzeba Rosję doprowadzić do takiego stanu, czyli postawić ją, jakby spowodować, żeby ona odczuła koszty swojej agresji, czyli
Żeby porzuciła takie głupie pomysły w przyszłości, jak próba zajmowania terytorium sąsiada.
tak jest, ale takie pomysły porzuca tylko w jednym momencie i tego dowodzi historia, w momencie, kiedy staje na krawędzi dramatycznego kryzysu gospodarczego, politycznego, który grozi.
Ale to jest scenariusz, pani doktor, na który musimy poczekać, bo żeby doprowadzić do takiej klęski na wie, tych różnych wielu płaszczyznach, takiej klęski Rosji, to, to jeszcze daleka droga. To, to musi jeszcze potrwać, bo tego nie widać aż tak bardzo teraz.
Tak, to znaczy to jest dokładnie tak jak z sankcjami. Jak jeżeli będziemy mieli oczekiwanie, żeby prezydent Putin został obalony przez swoich własnych obywateli, no to to nie nastąpi za miesiąc, za dwa, za rok, czy nawet za kilka lat, a nawet może i nigdy.
Bo, ale chodzi nie tyle o samą zmianę na samych szczytach władzy, bo po Putinie przyjdzie drugi Putin, oczywiście symboliczny Putin. Czy będzie miał na nazwisko Patruszew, czy Naryszkin, czy, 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 czy Sobianin, to, to wszystko to są, to jest ta sama elita.
To nie jest tak istotne.
To są, to, prawda, to jest ten tak zwany kolektywny Putin, to jest bardzo kiepskie określenie, ale dosyć obrazowe. Więc na zmiany w Rosji, te zmiany często wymuszone są odgórnie, więc to, co może wymusić zmiany w Rosji, czyli w elitach władzy i w społeczeństwie, to jest doprowadzenie właśnie do takiej sytuacji, z jaką Rosja się mierzyła w momencie rozpadu Związku Radzieckiego w dziewięćdziesiątym pierwszym roku albo tej wielkiej rewolucji bolszewickiej, rosyjskiej w dziewięćset siedemnastym roku. To musi być tak duże wydarzenie i tak duża klęska, żeby spowodowała zmianę paradygmatu. I wtedy Rosja się ma szansę cofnąć.
Ale to by, to by oznaczało, że, że, my jest, że to jest dopiero jakieś preludium, że my jesteśmy dopiero na początku potężnych zmian w tej części świata w ogóle i, i płonne są nadzieje, należy je porzucić i naiwnie mówią ci, którzy myślą, będą czołgi z Wielkiej Brytanii, Francji i Niemiec, jeszcze więcej leopardów, to do jesieni Ukraina wygra tę wojnę i zamkniemy temat.
No tak to, tak to niestety wygląda. Jeżeli patrzymy, dlatego tak szalenie ważne jest to, żeby zrozumieć, że tu nie chodzi o obronę Ukrainy, bo w sposób bierny można y, zatrzymać y, y, kolejnymi czołgami agresję rosyjską, ale nie wypchnąć agresora i nie zmienić jego nawyków agresywnych, prawda? Czyli nie zmienić instynktów imperialnych władz rosyjskich. Y, więc szalenie ważne jest to, żeby to nie był appeasement i żeby to nie były rokowania pokojowe, które mają doprowadzić do kompromisu po obu stronach, po ustępstwach po obu stronach, bo to będzie tylko i wyłącznie pauza strategiczna, która da Putinowi czas na to, żeby odbudować swój potencjał militarny przede wszystkim.
Jak między dwa tysiące czternastym a dwa tysiące dwudziestym drugim.
Tak jest, ale to będzie także czas taki, to my powtarzamy czasem do, mam wrażenie, do znudzenia, że po, jakby doświadczenie pokazuje, że po takim, po takiej przerwie prezydent Putin czy jego następca już byłby na tyle, powiedzmy, wzmocniony, mając, będzie miał takie poczucie zwycięstwa i takiego, takie przekonanie, że nikt nie dał rady Rosji.
Mhm. To może, to może e, powinno zapłonąć podbrzusze Rosji.
Tak?
To może tutaj rozwiązaniem był, byłby rozpad Federacji Rosyjskiej. To może powinny się pojawić jakieś silne ruchy niepodległościowe gdzieś w okolicach, może tych bardziej azjatyckich częściach granicy rosyjskiej. Może gdzieś powinny zostać, hmm, prowokacyjnie powiem, odpalone przeróżne operacje C I A w różnych stolicach po to, żeby Rosja miała kłopoty na różnych odcinkach, a nawet wewnątrz, w niektórych republikach, które są dzisiaj częścią Federacji Rosyjskiej.
Jeżeli sięgniemy do fantastycznej polskiej Polskiej Szkoły Sowietologii, nie tylko do kultury paryskiej, ale i do prac Bączkowskiego, szalenie polecam, to my wiemy, że Rosjanie działają właśnie w taki sposób. Armia najczęściej jest tą instytucją, która idzie znacznie później, czyli po tym, jak Rosja działa, próbuje podbić jakieś państwo, najpierw destabilizując je wewnętrznie i odśrodkowo, wzniecając różne rewolucje. Więc prezydent Putin, on się obawia tego samego, że Zachód dokładnie przeciwko, przeciwko Putinowi.
Tej samej broni użytej przeciwko niemu. Mhm.
I on kilka, nie jestem pewna, czy to jest tydzień temu, może dwa tygodnie temu, on po swoim wystąpieniu na takim słynnym orędziu wypowiedział, znaczy wypowiedział się dla jednego z dziennikarzy Rosji jeden, czyli tego, tego głównego kanału telewizji rosyjskiej, że on ma świadomość tego, że Zachód chciałby rozpadu Rosji i że te plany mają już wiele lat. On jako Putin ma tego świadomość, prawda? To ciągle jakby to myślenie w kategoriach projektu, internetu i wszystkiego w instrumentach.
Ale to, to, to może, to może niepotrzebnie naiwny redaktor, który się naoglądał hollywoodzkich filmów, mówi o C I A. Może powinniśmy patrzeć w stronę niezwykle sprawnych i potężnych Chińczyków i tej części świata i jakichś pomysłów na powiększenie terytorium Chin kosztem Federacji Rosyjskiej. Może to jest jakiś kierunek, który no, nam by pomógł, ale nie naszymi rękoma.
No, to już są, to jest takie <laughs> jakby budowanie różnych scenariuszy, ale jeżeli jakby mamy zrobić porządek, to w, w jednym zdaniu. Ciąć po szwach Rosję dzisiaj jest trudno, ponieważ jakby, prawda, myślimy o tym, żeby, prawda, jaka jest szansa na, na ożywienie tendencji separatystycznych w róż, różnych republikach. I nawet jeżeli takie myślenie było y, widoczne i, i ono faktycznie zadziałało w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, znaczy w okolicach dziewięćdziesiątego pierwszego roku, wtedy kiedy się rozpadał Związek Radziecki, to było to łatwiejsze, ponieważ rozpadał się większy organizm.
Mhm.
Dzisiaj Federacja Rosyjska nie ma takich, tenden-, tak, takich, takich czynników odśrodkowych, które mogłyby ją od, rozsadzić od środka, więc po szwach narodowych jest to mało prawdopodobne, ale warto też zwrócić uwagę na dysproporcje różnych regionów, czyli tą rozciągłość geograficzną i na to, że prawda, nie, na przykład regiony dalekowschodnie do Moskwy jest im znacznie dalej niż do partnerów w Azji, a y, często to są te regiony, które byłyby w stanie same się...
Jasne. Same byłyby sobie w stanie poradzić.
Tak jest.
No to jestem przekonany i mam taką nadzieję, że różni mądrzy ludzie w różnych stolicach taką świadomość mają i takie rzeczy biorą pod uwagę. Doktor Agnieszka Bryc, Uniwersytet Mikołaja Kopernika w Toruniu. Bardzo dziękujemy za wizytę w studiu.
Dziękuję bardzo.